Ku Klux Klan był pierwszą rodzimą grupą terrorystyczną Ameryki. Stosowali oni zastraszanie i przemoc wobec docelowych populacji. Członkowie nosili białe szaty i używali płonących krzyży, tworząc powszechny strach w rodzinach i społecznościach. Ta organizacja reprezentowała nienawiść zorganizowaną w strukturalną siłę z efektami utrzymującymi się przez pokolenia. Aby rozwinąć ten punkt, działania grupy często obejmowały systematyczne kampanie, które zakłócały codzienne życie i struktury społeczne w dotkniętych obszarach, prowadząc do długoterminowych psychologicznych i ekonomicznych skutków dla ofiar i ich potomków. Historia zaczyna się w grudniu 1865 roku, wkrótce po zakończeniu wojny secesyjnej. Sześciu byłych żołnierzy Konfederacji spotkało się w małym miasteczku Pulaski w Tennessee, aby omówić swoją przyszłość w zmienionym społeczeństwie. Zamiast skupić się na odbudowie osobistej, założyli oni podmiot, który znacząco wpłynąłby na historię Ameryki. Tej nocy utworzyli pierwszy Ku Klux Klan. To początkowe zgromadzenie było nieformalne, ale szybko ewoluowało w bardziej strukturalną organizację, gdy członkostwo rosło w odpowiedzi na warunki powojenne. Wybrali nazwę, adaptując greckie słowo kyklos, oznaczające koło, aby stworzyć tajemniczy i zastraszający dźwięk. Dodali klan dla podkreślenia. Miało to być tajne bractwo z celami skoncentrowanymi na przemocy, strachu i kontroli od samego początku. Wybór nazwy był celowy, aby wywołać poczucie ekskluzywności i mistyki, co pomagało w rekrutacji członków szukających camaraderie w niepewnych czasach. Ich głównym celem było sprzeciwianie się zmianom społecznym podczas rekonstrukcji. Nowo uwolnieni czarni brali udział w głosowaniu, posiadaniu ziemi i edukacji. To podważało przedwojenną strukturę władzy na południu. Grupa dążyła do zatrzymania tego postępu i przywrócenia poprzedniej hierarchii rasowej. Dodatkowo starali się utrzymać dominację ekonomiczną, zapobiegając konkurencji ze strony uwolnionych robotników w różnych branżach. Do lata 1867 roku początkowa grupa w Pulaski rozrosła się w szeroką sieć na całym południu. Przyjęli nazwę Niewidzialne Imperium Południa, wskazującą na operację w tajemnicy z ukrytymi zasadami i spotkaniami. Liderzy otrzymywali charakterystyczne tytuły, aby przekazać organizację i autorytet. Te tytuły obejmowały role takie jak Grand Cyclops dla lokalnych liderów, dodając do hierarchicznego wyglądu grupy. Jedną z kluczowych postaci związaną z tym wczesnym klanem był Nathan Bedford Forrest, prominentny dowódca kawalerii Konfederacji.
Służył jako ich pierwszy Grand Wizard, najwyższe stanowisko przywódcze. Forrest był kontrowersyjną osobą z powodu działań wojennych, a debaty trwają co do poziomu jego bezpośredniego zaangażowania w działalność klanu. Jego powiązanie nadawało grupie wiarygodności, sygnalizując wsparcie od wpływowych postaci. Wojskowe tło Forresta zapewniało strategiczne wglądy, które mogły kształtować wczesne operacje. W praktyce pierwszy klan funkcjonował jako tajna sieć angażująca się w terror. Członkowie ukrywali tożsamości za pomocą białych szat i kapturów, przeprowadzając ataki w nocy, aby maksymalizować wpływ. Podróżowali po wiejskich obszarach na koniach, skupiając się na czarnych rodzinach korzystających z nowych praw i białych południowcach wspierających rekonstrukcję lub współpracujących ze społecznościami czarnymi. Te rajdy były często koordynowane, aby celować w konkretne symbole postępu, takie jak szkoły lub miejsca głosowania. Przemoc obejmowała ciężkie akty. Osoby były wyciągane z domów, poddawane biciu, chłostom lub śmiertelnym obrażeniom. Niektóre zgony miały miejsce z powodu prób głosowania lub edukacji literackiej. Te incydenty budowały strach w społecznościach. Klan zdawał sobie sprawę, że przerywane działania mogły tłumić duże grupy przez dłuższe okresy. Ponadto psychologiczne efekty takiej przemocy przyczyniały się do zmniejszonego udziału w aktywnościach obywatelskich wśród docelowych populacji. Czynnikiem w szybkiej ekspansji klanu było ograniczone interweniowanie przez lokalne organy ścigania. W różnych miasteczkach urzędnicy, tacy jak szeryfowie, zastępcy lub sędziowie, sympatyzowali z grupą lub w niej uczestniczyli. Ofiary miały zatem niewiele opcji ochrony, ponieważ system sprawiedliwości często działał przeciwko nim. Ta współudział pozwalał grupie działać z względną bezkarnością w wielu regionach. Rząd federalny ostatecznie interweniował. W 1871 roku Kongres uchwalił ustawę o Ku Klux Klanie, przyznającą władzom federalnym wzmocnione możliwości do radzenia sobie z przemocą rasową na południu. To ustawodawstwo pozwalało wojskom federalnym i sądom omijać niekooperujące lokalne podmioty. Prezydent Ulysses S. Grant zastosował tę władzę, prowadząc do aresztowań setek członków i zakłócenia lokalnych jednostek. Ustawa była częścią szerszych ustaw egzekucyjnych, mających na celu ochronę praw obywatelskich. Te środki były skuteczne. Do połowy lat 70. XIX wieku początkowy klan się rozpadał. To произошло nie z powodu zmian ideologicznych, ale dlatego, że ich cel przywrócenia dominacji białych postępował. Rekonstrukcja osłabła, prawa wyborcze czarnych zmniejszyły się w wielu stanach, a równowaga polityczna przesunęła się w kierunku białych południowych demokratów dążących do cofnięcia reform. Klan wycofał się, gdy zmiany systemowe dostosowały się do ich celów.
Kompromisy takie jak umowa wyborcza z 1877 roku dalej ułatwiały ten przesunięcie. Ale to nie był koniec. W 1915 roku Ameryka doświadczyła szybkich transformacji. Imigranci przybywali z południowej i wschodniej Europy. Miasta takie jak Chicago, Detroit i Nowy Jork rozrastały się dzięki industrializacji. Wielu ustalonych białych Amerykanów postrzegało te zmiany jako zagrożenia dla tradycji i obawiali się dominacji przez różniące się grupy. To środowisko ułatwiło odrodzenie klanu. Konkurencja ekonomiczna i zmiany kulturowe podsycały natywistyczne sentymenty, które grupa wykorzystywała. Odrodzenie miało miejsce w pobliżu Atlanty w Georgii. Grupa białych protestanckich mężczyzn zebrała się na Stone Mountain, aby ogłosić powrót klanu. Wpływy wykraczały poza nostalgię, w tym film D.W. Griffitha Narodziny Narodu, który pozytywnie przedstawiał poprzedni klan, i powieść Thomasa Dixona The Clansman. Oba dzieła ukazywały klan jako obrońców, narrację akceptowaną przez niektórych. Film w szczególności dotarł do szerokiej publiczności i romantyzował historię grupy. Ten drugi klan był większy i bardziej ekspansywny niż oryginalny. Celował nie tylko w czarnych Amerykanów, ale także w imigrantów, Żydów, katolików i związki zawodowe. Grupy poza ich definicją prawdziwego Amerykanina były przeciwne. To poszerzenie celów odzwierciedlało zmieniające się demografie i napięcia społeczne epoki. Ich prezentacja ewoluowała. Wprowadzili płonące krzyże, białe szaty, duże parady i wiece przyciągające tysiące. Te elementy projektowały siłę i koordynację. Hasło 100% Americanism pozycjonowało ich jako strażników przed zewnętrznymi wpływami. Publiczne pokazy służyły do rekrutacji i zastraszania jednocześnie. Pod liderami takimi jak Imperial Wizard Hiram Wesley Evans, klan rozszerzał się szybko. Do wczesnych lat 20. XX wieku szacunki członkostwa wahały się od 4 do 6 milionów w całym kraju, w tym profesjonalistów takich jak nauczyciele, policjanci, sędziowie, właściciele biznesów i politycy. Ta infiltracja w różne sektory wzmacniała ich wpływ. Po raz pierwszy klan funkcjonował publicznie. Organizowali wydarzenia zwane Convocations, przypominające jarmarki z elementami wieców. Uczestnicy włączali rodziny z jedzeniem, przemówieniami i rekrutacją na miejscu. Wiadomości rozpowszechniane były poprzez gazety, kazania i grupy. Te wydarzenia pomagały normalizować obecność grupy w społecznościach. W stanach takich jak Georgia, klan zintegrował się z polityką. Ustanowili hierarchię z tytułami takimi jak Grand Dragons, Grand Titans i Grand Giants. Te role zarządzały rozdziałami i wpływały na wybory, zatrudnienie i celowanie.
Polityczne poparcia od grupy mogły wpływać na lokalne wyniki. Ich metody przemocy zmieniły się. Zamiast tajemnicy używali płonących krzyży i publicznych pokazów do dominacji. W niektórych obszarach aktywności stały się rutynowe. Członkowie społeczności mogli uczestniczyć w codziennym życiu i wydarzeniach klanu. Ta podwójna rola zacierała linię między zwykłymi obywatelami a członkami grupy. Ta widoczność czyniła drugi klan bardziej zintegrowanym niż pierwszy. Przeszedł on z marginalnego do mainstreamowego, z wieloma postrzegającymi go jako ważny. Akceptacja w kręgach społecznych dalej umacniała ich pozycję. Do połowy lat 20. XX wieku wewnętrzne problemy doprowadziły do upadku. Publiczność pomagająca w rozwoju ujawniła korupcję, chciwość i kryminalność wśród liderów. Skandale erodowały zaufanie publiczne z czasem. Upadek zaczął się w Indianie, bastionie. Lider D. C. Stephenson, postrzegany jako wpływowy, pomagał w wyborach i kontrolował sektory. W 1925 roku został aresztowany po porwaniu, napaści i śmierci Madge Oberholtzer. Szczegóły sprawy przyciągnęły uwagę. Jego skazanie podkreśliło sprzeczności w samoobrazie grupy. Krajowe relacje medialne doprowadziły do szybkich spadków członkostwa, przekraczających 178 0 w Indianie w ciągu 2 lat. Proces stał się katalizatorem szerszego nadzoru. Niewłaściwe zarządzanie finansowe przyczyniło się do tego. Szybki wzrost przytłoczył nadzór fiskalny. Evans zmagał się z wydatkami, z funduszami sprzeniewierzonymi, co skutkowało długami. Audyty ujawniły nieregularności, które alienowały darczyńców. Wielki kryzys z 1929 roku pogorszył problemy. Trudności ekonomiczne zmniejszyły składki i przesunęły priorytety. Członkostwo spadło w latach 30. XX wieku, bezrobocie odwracało uwagę od ideologicznych dążeń. Do 1939 roku Evans przekazał resztki innym, niezdolnym do odrodzenia. Skupienie przesunęło się na II wojnę światową i antyfaszyzm. Wojenny patriotyzm kolidował z poglądami grupy. Decydującym wydarzeniem było w 1944 roku. IRS zażądał 685 0 dolarów w zaległych podatkach. Niezdolni do zapłaty, aktywa zostały zajęte, zmuszając do rozwiązania. Oficjalnie klan zakończył się. Ten finansowy cios oznaczał koniec narodowej struktury, ale historia trwała. W latach 50 i 60.
XX wieku Ameryka skonfrontowała się z głównymi zmianami. Czarni Amerykanie szukali długo odmawianych praw. Desegregacja, bojkoty i marsze miały miejsce. Klan postrzegał to jako wyzwanie dla segregacji. Chociaż niezjednoczony narodowo, mniejsze rozdziały odrodziły się. Ruch praw obywatelskich dostarczał punkt zbiórki dla opozycji. Członkostwo w różnych stanach osiągnęło szacunki od 40,0 do 50,0. Grupy przyjmowały nazwy takie jak White Knights of the Ku Klux Klan, zobowiązując się do obrony segregacji. Członkowie często widzieli siebie jako obrońców południowego systemu, szkoląc się potajemnie i koordynując z niektórymi organami ścigania. Sojusze z urzędnikami ułatwiały ich działalność. Przemoc eskalowała. Godnym uwagi incydentem było 15 września 1963 roku w Birmingham w Alabamie. Kościół 16 Street Baptist, ośrodek praw obywatelskich, został zbombardowany przez członków klanu, zabijając cztery dziewczynki: Addie Mae Collins, Cynthia Wesley, Carole Robertson i Carol Denise McNair. Ponad 20 zostało rannych. Wydarzenie przyciągnęło krajową uwagę na zakres opozycji. Śledztwa później doprowadziły do skazań dekady później. Następnego roku, 21 czerwca 1964 roku, podczas Freedom Summer, pracownicy praw obywatelskich Michael Schwerner, James Chaney i Andrew Goodman zostali zaatakowani w Mississippi. Zastępca szeryfa Cecil Price, powiązany z klanem, zatrzymał ich krótko przed wypuszczeniem na zasadzkę. Zostali ścigani, zastrzeleni i pogrzebani. Odkrycie po 44 dniach zyskało międzynarodową uwagę. W 2005 roku Edgar Ray Killen został skazany i skazany na 60 lat. Sprawa podkreśliła współudział organów ścigania. Dodatkowe ataki obejmowały Medgara Eversa, lidera NAACP, 12 czerwca 1963 roku został zastrzelony przed domem przez Byrona de la Beckwitha, powiązanego z klanem. To dodało do powiązanych incydentów. Wymagało wielu procesów do skazania w 1994 roku. Poprzez bombardowania, napaści, podpalenia, groźby i porwania, klan starał się odstraszać aktywistów i zatrzymać postęp. Te taktyki były zaprojektowane, aby stworzyć atmosferę niepewności i niebezpieczeństwa dla uczestników praw obywatelskich. Do połowy lat 60. XX wieku przemoc stała się szeroko widoczna poprzez telewizję, pokazując zniszczone miejsca i dotknięte rodziny. Dla odległych publiczności to ujawniło trwające zagrożenia. Publiczne odpowiedzi obejmowały korespondencję do Kongresu, Demonstracje i wezwania do działania, wywierając presję na urzędników. Relacje medialne odegrały kluczową rolę w zmianie opinii publicznej. Morderstwa z 1964 roku oznaczyły punkt zwrotny. Zaangażowanie federalne wzrosło, ponieważ lokalne postępowanie okazało się niewystarczające. Śledztwa FBI zintensyfikowały się pod dyrektywą prezydencką. Departament Sprawiedliwości oskarżył 19 osób. Sądy Mississippi rzadko skazywały w takich przypadkach. Proces z 1967 roku zaowocował 7 wyrokami winy za naruszenia praw obywatelskich, pierwszym dla pociągnięcia urzędników i członków klanu do odpowiedzialności federalnie. To ustanowiło precedensy dla przyszłych oskarżeń. Ograniczenia trwały. Wielu uniknęło kary lub odsiedziało krótkie wyroki. Killen uniknął początkowego skazania z powodu patu ławy przysięgłych. Sprawiedliwość opóźniona na dekady do 2005 roku. Rodziny kontynuowały adwokacy dla pełnej odpowiedzialności. Bombardowanie kościoła z 1963 roku, morderstwo Eversa i wydarzenia w Selmie z 1965 roku budowały impet. Publiczne żądanie ochrony wzrosło. Te incydenty zmobilizowały wsparcie dla reform legislacyjnych. To przyczyniło się do ustawy o prawach obywatelskich z 1964 roku, kończącej segregację publiczną, i ustawy o prawach głosowania z 1965 roku, zakazującej barier dla głosowania czarnych z nadzorem federalnym. Te zmniejszyły narzędzia klanu do kontroli politycznej. Mechanizmy egzekwowania zapewniały zgodność w opornych obszarach. Społeczności trwały z marszami, sit-inami, sporami sądowymi i rejestracjami. Domy gościły aktywistów, kościoły spotykały się mimo ryzyka, a obserwatorzy monitorowali wybory. Dziennikarstwo ujawniało aktywności. Wysiłki oddolne były kluczowe w utrzymaniu impetu. Klan napotkał wyzwania w widoczności. Wiecze zmniejszyły się, liderzy napotkali problemy prawne, idee napotkały odrzucenie. Członkostwo spadło, fragmentując się w kieszenie. Wewnętrzne podziały przyspieszyły proces. Fragmenty często nie zgadzały się co do przywództwa i kierunku. Bez narodowej spójności struktura rozpuściła się. Frakcjonizm doprowadził do nieefektywności i zmniejszonej skuteczności. Frakcje podążały różnorodnymi ścieżkami. Niektóre trzymały się tradycyjnego suprematyzmu białych, inne sprzymierzały się z grupami neonazistowskimi z powodu wspólnych ideologii. Niektóre celowały w nowe grupy, jak imigranci latynoamerykańscy w późniejszych dekadach. Ta adaptacja odzwierciedlała zmieniające się dynamiki społeczne. Liczby zmniejszyły się gwałtownie. Raporty od organizacji śledzących nienawiść wskazują, że Loyal White Knights mają mniej niż 200 członków.
Na całym kraju istnieje około 190 rozdziałów z całkowitym członkostwem między 3000 a 6000, małym w porównaniu do szczytów. Monitorowanie przez grupy takie jak SPLC zapewnia bieżące dane. Znaczące niepowodzenie miało miejsce na początku lat 80. XX wieku. W 1981 roku Michael Donald został porwany i zabity przez członków klanu w Alabamie. Jego matka, Beulah Mae Donald, wszczęła proces cywilny przeciwko United Klans of America. W 1987 roku ława przysięgłych przyznała odszkodowania prowadzące do bankructwa. Siedziba została przekazana rodzinie, symbolizując odpowiedzialność. Sprawa ustanowiła prawne precedensy do pociągania organizacji do odpowiedzialności. Następnie rozdziały zmniejszyły się z powodu sporów lub obaw prawnych. Niektóre trwały z mniejszymi operacjami, przeprowadzając palenia, groźby i ataki. Ryzyka pozostały w aktywnych obszarach. Czujność społeczności pomagała łagodzić niektóre zagrożenia. Do lat 90. i 2000 wielu postrzegało klan jako historyczny. Docelowe społeczności doświadczały trwających zagrożeń. Rekrutacja odbywała się dyskretnie poprzez ulotki i online. Wpływ osłabł, ale ideologia utrzymywała się regionalnie. Platformy cyfrowe pozwalały na szersze rozpowszechnianie idei. Dziś Ku Klux Klan różni się od swoich przeszłych form. Trwa jako fragmentowane jednostki, lokalne grupy nienawiści i symbol trwałego suprematyzmu białych. Aktualne szacunki umieszczają aktywne członkostwo w niskich tysiącach. Chociaż nie dominujący narodowo, kontynuują promowanie strachu, rasizmu i przemocy w zlokalizowanych kontekstach. Trwający nadzór i działania prawne adresują resztkowe aktywności.